Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym naprawdę jest Moloch i dlaczego jego imię budzi grozę od tysięcy lat? W starożytnych tekstach Moloch to krwawy bóg, któremu składano ofiary, a wśród nich dzieci. Mówiono, że jego posąg był zbudowany z brązu, z wyciągniętymi rękami, pod którymi płonął ogień. Gdy ogień rozgrzewał metal do czerwoności, ofiary żywcem kładziono na jego dłoniach. Krzyki dzieci ginęły w dudniących bębnach, które zagłuszały ich cierpienie. Czy to tylko mroczny mit? Współcześni badacze znaleźli ruiny, gdzie odkryto setki spalonych szkieletów. Niektórzy twierdzą, że kult Molocha przetrwał w ukryciu. Dzisiejsze elity miałyby oddawać mu hołd podczas tajemniczych rytuałów. Mówi się też o dziwnych zniknięciach dzieci i niewyjaśnionych wydarzeniach w miejscach, które mają związek z tym starożytnym bogiem. Czy Moloch to jedynie legenda, czy coś więcej? A może jego duch nadal unosi się tam, gdzie palą się ofiary? Czy jesteśmy gotowi na prawdę o tym pradawnym demonie?